Siemano moi kochani, z tej strony Farell, witam was w kolejnym odcinku z waszej ulubionej serii, gdzie testujemy różne lifehacki oraz gadżety z TikToka. Pod ostatnim filmem zostawiliście aż dwadzieścia pięć tysięcy łapek, więc w dzisiejszym odcinku przetestujemy sobie aż pięć nowych gadżetów z TikToka. Pamiętajcie, że za każde pięć tysięcy łapek zostawione pod tym filmem w następnym odcinku testujemy jeden gadżet albo lifehack z TikToka więcej, więc wszystko zależy od was, ile przetestujemy gadżetów albo lifehacków w następnym odcinku. Teraz bardzo ważna informacja dla wszystkich osób, które biorą udział w specjalu na sto tysięcy subskrypcji, gdzie do zgarnięcia jest srebrny przycisk od YouTube'a, który otrzymam za jakiś tydzień lub dwa. A szczęśliwego zwycięzcę wylosuję spośród komentarzy pod moim ostatnim filmem na YouTube, czyli pod filmem, którym wbijałem sto tysięcy subskrypcji, więc wbijaj w tym momencie pod ostatni odcinek, napisz komentarz srebrny przycisk od YouTube i wtedy automatycznie bierzesz udział w konkursie. Wyniki konkursu ogłoszę w sobotę dwunastego lutego o godzinie szesnastej trzydzieści na moim Instagramie, więc wbijaj, zostaw followka i czekaj na wyniki. Ja za wszystkich oczywiście mocno trzymam kciuki i mam nadzieję, że to właśnie Ty zgarniesz ten przycisk. Moi kochani, mam dla Was kolejną bardzo ważną informację, ponieważ lecimy teraz po dwieście tysięcy subskrypcji i postanowiłem, że z okazji dwustu tysięcy subskrypcji rozlosuję spośród moich subskrybentów jedną osobę, z którą pójdę na wieczorną kolację. Jeżeli to będzie jakiś młodszy widz, no to po prostu do niego przyjadę, zbiję z nim piątkę, przywiozę mu jakiś prezent, a jeżeli to będzie jakaś taka starsza osoba, która będzie chciała na przykład, żebym zabrał ją na pizzę, na kebaba lub obojętnie gdzie, no to ja przyjadę, no i spędzimy wspólnie razem wieczór. Więc mam nadzieję, że taka forma giveawayu też Wam się podoba, więc subskrybujcie koniecznie kanał, a teraz przejdźmy do testowania pierwszego TikToka. Moim pierwszym gadżetem z TikToka jest takie oto coś. Jest to D J Tall Slime Fix. Jest to żelka w postaci slime'u, która pozwala nam wyczyścić ciężko dostępne miejsca, na przykład między przyciskami w klawiaturze. Tutaj mam narysowane, że możemy na przykład wyczyścić gniazdko, dobra sobie, gniazdko z prądem możemy sobie wyczyścić, wiatrak od komputera, kalkulator, telefon, który ma takie cyferki jeszcze, oczywiście stacjonarny, oraz inne jakieś tam pierdoły. No dobra, otwórzmy <laughs> sobie to i zobaczmy, jak to jest zapakowane. Okej, mamy normalny papierek. Jestem ciekaw, czy to jest wielokrotnego użytku, czy tylko jednorazowe. Patrzcie na to. I co ja mam normalnie sobie to wyrzu... Wypadło! O kurde! Ale czaduwa, zobaczcie na to! Zarąbiste! <laughs> Ej, nie wiedziałem, że to będzie aż takie satysfakcjonujące i takie fajne. Jak zrobię z tego kulkę, to to się zrobi kulka, uwaga. Jest i kulka. Dobra, mam teraz najlepszy pomysł. Uwaga, walimy w stół. Ej, ja myślałem, że to się tak rozpryśnie. Jak uderzam mocno, to to się zbija. Ciekawa substancja. O, uwaga, pani operatorka.
<laughs> Pani operatorka, proszę się nie bać. Do naszego testu przygotowałem taką oto klawiaturkę. Biała, którą bardzo łatwo można uwalić, że tak powiem, brudnymi paluchami, jak się zwłaszcza je przy komputerze. I tak, przy pomocy naszego slajma robimy coś takiego, że sobie go wpuszczamy między przyciski. O, spójrzcie na to, uklepujemy i odrywamy i kurczę. Jest troszeczkę kurzu na tym slajmie, ale bardzo on fajnie wchodzi między przyciski. Myślałem, że to będzie stawiało jakiś opór, a tu jest na tyle naplastyczne, że bez problemu wchodzi między przyciski. Zarąbista zabawa. Szczerze wam powiem, że nigdy się tak nie cieszyłem z czyszczenia klawiatury. Zawsze mi to sprawia y, trudność, a to jest mega fajne, <laughs> ale to trzeba jeszcze przetestować w hardkorowy sposób. Wyobraźmy sobie sytuację, że siedzimy, gramy albo oglądamy Netflixa, jemy i no niechcący spadło nam na klawiaturę. No zdarza się, tak? Każdemu. No i wytrzepujemy tyle, ile musimy. O, i oczywiście zostały nam cząsteczki między przyciskami. No i zobaczymy, czy ten slime zda egzamin. Uwaga. Rozciągamy go. Rozkładamy po całej klawiaturze. I uwaga. Siu! No zostało kilka tam jeszcze okruszków, ale jakbyśmy tak popłukali, to wiadomo, żeby te okruszki wypadły, to oczywiście był hardkorowy test. No i jeszcze raz sobie teraz przelećmy. Tutaj. Powciskajmy to ładnie. I uwaga, odrywamy. No i kurczę. Tutaj u góry, na przykład między F-kami, czyściutko. Szkoda, że nasza żelka się ubrudziła. Jak ktoś ma ochotę na żelkę z chipsami, no to zapraszam. W skali użyteczności ten gadżet oceniam na dziesięć. Mega satysfakcjonujący, mega fajna zabawa ze sprzątania, a to się często nie zdarza. No i moi kochani, teraz wam pokażę klawiaturę, której nigdy w stanie nie będziecie pobrudzić. Serio. Jest ze mną Rogalik, siemaneczko.
Siemano, witam.
I mój drogi przyjacielu, zgadnij, co to jest.
Wiesz, jak to wygląda?
Nie wiem.
To wygląda jak e, te klawiatury takie do tabletu, co się podłączało, takie z TikToka.
Tak, dokładnie to jest wirtualna klawiatura, której na pewno już nie ubrudzicie chipsami, jak będziecie jedli przy komputerze.
Zgadza się? <laughs>
Moi drodzy, nazywa się Atongnim.
Okej.
<laughs> Polska nazwa. I z tyłu mamy taki przełącznik, przełączamy i wyświetla nam klawiaturę na stole.
O kurde, jak to ładnie wygląda.
Jeżeli podłączymy to kabelkiem, to będziemy mogli wtedy pisać na komputerze, pisząc tutaj. Zobacz, słyszysz?
No, coś tam...
Coś tam wychwytuje.
Coś tam łapie, no.
No jestem...
Ciekawe, czy to dobrze działa.
Dobra, Rogal, to co? Dawaj, piszesz. O.
Spacja działa.
Spacja działa.
Napiszę... O, chyba coś tu nie...
No, chyba coś nie działa. Czekaj, czekaj. Mi się wydaje, że...
Czekaj, niech się ustabilizuje, bo się trzęsie.
Nie, ten stół się trzęsie. Zróbmy tak, że ja będę to trzymał przyciśnięte, a ty pisz. I napisz, zostawcie suba.
Piszemy. Zostawcie Zostaw suba.
Zostaw suba.
Eee, nawet zadziałało.
Ej, napisało nawet.
Z. Kurde, Z podwójnie działa. Z. Dzwonecz...
Kiem. <laughs>
Dzwoneczkiem. Udało się.
Nie no stary, teraz ja chcę spróbować, przytrzymaj mi to, bo, bo ten ka- bo ten kabel wygina to, rozumiesz?
Nie. Próbuj tak.
Teraz ona musi idealnie stać równo na stole.
No, no, no.
Coś jest nie tak chyba jednak z tą klawiaturą.
Dobra, bak.
Ta klawiatura, moi kochani, kosztuje... Zgadnij ile?
sto dwadzieścia złotych.
dwieście pięćdziesiąt złotych, takie coś. I zobaczcie, same literki piszę, no niesamowita sprawa. Odcinki każdy wtorek oraz piątek o szesnastej.
No, prawie wyszło. <laughs>
No, tak to działa.
Działa.
A czekaj, a będę miał na twarzy?
<laughs> No, nawet coś piszesz.
Piszę coś twarzą?
Ta.
Nie no, kozak totalny. Słuchaj, przygotowałem jeszcze bardzo fajną gierkę, pewnie ją znasz.
No.
A ta gierka to Icy Tower!
Klasyk.
O kurde, totalny klasyk. Ja pierwszy gram.
Back to the past. Moi kochani, jeżeli wytrwaliście do tego momentu, napiszcie w komentarzu: pamiętam grę Icy Tower. No zobaczymy, czy graliście w tą gierkę i ile boomerów jest na tym kanale.
Classic game. Dobra, lecimy. Czekaj, bo to jakoś... A, strzałkami.
Strzałkami!
O kurde.
Jakie to są strzałki? Zobacz! Nie no, te strzałki są daremne, przecież my nawet nie zagrałem w Icy Towera, ty! No biegnie w miejscu, no end, spacja!
Nie da się dwóch naraz. O, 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 o! Prawie wskoczyłem.
Nie no, Rogal nie może wskoczyć na pierwszą kładkę. Dramat.
Jest! Udało się.
Dawaj, rozpędź do góry. Łop!
O, dobra, dobra, poszło.
Yeah! Trzy piętra, stary! Eee, powiem tak.
E, wyłącz to. Tak.
Tyle.
dwieście złotych na darmo.
dwieście złotych wydane na darmo. Moi kochani, zostawcie dwadzieścia tysięcy łapek. A ty już tam bądź cicho na tym Icy Towerze, bo stał, stał na rancie i o, o.
Tak. <laughs>
Nie no, ten gadżet w skali od jednego do dziesięciu. Pod względem użyteczności, czy byś coś takiego kupił?
Pod względem wszystkiego, moim zdaniem, zero.
Jeden, jeden. Szkoda pieniędzy, nie działa to poprawnie, kabel jest za gruby i wygina tą klawiaturę i ona nie stoi poprawnie.
Chińszczyzna po prostu.
Chyba żebym ją tak na wkręta wkręcił do stołu.
O, <laughs> no, myślę, że by działało.
<laughs> Takim dyszką długim, no to może wtedy by się trzymało.
W tym domu wszystko jest na wkręta, nie?
I na taśmę szarą. <laughs> I trytytkę.
<laughs>
Kolejny gadżet z TikToka przetestuję z J J Kompiona. Boom. Moja kochana, zgadnij, co to jest.
Yy, wiatraczek.
Tak, to jest wiatraczek. <laughs> Nie, to nie jest wiatraczek. Nie wiem, co to może być w sumie.
No to co to jest?
Jak to nazwać, nie?
Co to robi na filmie?
Ja, ja wiem, co to jest, ale nie wiem, do czego mogłoby to jeszcze się nadawać. Moja kochana, to jest, kurczę, jak to nazwać po polsku? Drylownica do arbuza?
To jest to, jak to ma wydrulować arbuza.
<laughs> Tak, to jest. Już ci pokazuję. Mamy arbuzika, takiego pięknego, tylko że to jest baby arbuz bezpestkowy.
To jest, to jest baby arbuz!
Tylko że mamy zimę i większych arbuzów u nas nie ma.
Więc dobra, zobaczymy, jak to działa. Musimy naszego arbuza przekroić.
Wow!
Ej, spójrzcie.
Ale ładnie wygląda.
Ma jakieś tam małe pesteczki, ale są bardzo małe.
Oszukali nas.
Ja jestem zadowolony, bo nie lubię pestek w arbuzie. Dajcie znać w komentarzu, czy jeżeli jecie arbuza, to pestki połykacie, czy wypluwacie. Ty co robisz?
Jak połykacie, to wam urośnie duży arbuz w brzuszku.
Tak.
Tak mama mi kiedyś mówiła.
Okej, no dobra, ja zawsze wypluwam. Tym urządzeniem ponoć jesteśmy w stanie wyciąć takie kostki idealne do sałatki. W, w, oczywiście owocowej.
Ja nie, w to nie wierzę jakoś.
Ja też nie, w to nie wierzę. Czekaj, jak to zrobić?
Ale, bo, ale ja...
O, o, o! W tą stronę. Dobra, dobra, to ja czyli źle zacząłem. Pyk, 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 pyk.
Cała kuchnia mokra, ja nie wiem.
Eee, coś poszło nie tak. Tylko co? Witamy z powrotem, już wiemy, jak to działa, moi <laughs> kochani. Trzeba tutaj odkroić kawałeczek.
Gdyby nie ja, to byś...
Ty, nie J J K. Ja myślałem, że ja wiem, ale J J K mi podpowiedziała. Miała rację. To teraz, jak masz rację, zaprezentuj. Ja trzymam arbuzika.
Trzymaj.
No i jedziesz, no.
Tylko żebyś...
Hop, hop, hop.
No i teraz to się szanuje, spójrzcie na to.
A no. Ej, ale jakie kozackie kawałeczki.
No to jest lifehack.
Jeszcze raz. Pyk, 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 pyk. Wiadomo, jak będzie większy arbuzik, to, że tak powiem, obiera się tego arbuza oczywiście sto razy szybciej.
No i elegancko.
Jeżeli miałbym to ocenić w skali od jednego do dziesięciu pod względem użyteczności, to latem, jak masz dużego takiego arbuza, piętnastokilowego załóżmy, no to raz, dwa, trzy pokroisz i masz idealną sałatkę, bo ja nigdy nienawidziłem kroić arbuza na sałatkę warzywną.
Mhm. No ciężko, trzeba się trochę z tym napocić. Arbuz z Minecrafta.
W skali od jednego do dziesięciu daję mocną dychę.
No, na początku myślałam, że to jest do wyrzucenia, ale teraz dyszka.
Arbuz, arbuzowi też, bo też pyszny.
No.
Piona. Jest ze mną Pinki.
Cześć.
Zgadnij, co to. No, to nie jest żaden przycisk.
Odpowiadam. O nie, chyba popsułam.
Popsuła. <laughs> To nie jest przycisk.
<laughs> Nie, tak postawiłeś, to myślałam, że pip.
Ale w sumie, patrz, fa- fajnie działa. I się wgniata.
Ja wa- a ja walę w suba. Haha.
<laughs> O! Tak samo walnijcie w suba. Moja kochana, to się nazywa odsysacz do żółtek.
Czasem się to przydaje, bo jeżeli masz oddzielić jajko od białka, żółtko od białka, to razem wpada, potem jest...
Jajko od skorupki?
A jak ci trochę wpadnie żółtka do, do białka, to już bita śmietana się nie ubija. A, tragedia. To jest bardzo korzystne.
Zobacz, zep- zepsułem.
Masz jajko?
Rozłożyłem na części wtórne, trzeba naprawić to teraz.
Co żeś zrobił? Aj, z tobą to jak zwykle.
Jak myślisz, ile takie urządzenie kosztuje?
A z trzy złote?
czterdzieści. Porąbana akcja, co?
trzy czterdzieści?
Nie, czterdzieści złotych. <laughs> Naprawdę. Dobra, to teraz jak już wiesz, do czego to służy, co to jest?
Kura.
Pomidor.
Pomidor. Oglądałeś ostatniego lifehacka, jak rozbijałem jajka, żeby nie wpadła, żeby żółtko się nie, roz... żeby żółtko się nie zmieszało z białkiem?
Tak. Oczywiście, ja każdy odcinek oglądam.
Okej, to tak to się robi, patrz.
O, dobra.
I uwaga, czy wyszło? Czy lifehack ten działa, Steel? Ha! I co? Zrób tak, żeby nie zniszczyć żółtka przy pomocy tego urządzenia. Jeszcze go nie testowałem.
Żeby żółtka.
No, bo to zasysasz żółtko tym. Uwaga.
<gasps> Mam żółtka! Pana to!
No i pięknie! <laughs> Ej.
Ale ekstra sprawa!
Jeszcze raz.
Dobra, lecę. O nie, zassało mi, no, mam.
I co, zassało?
A ciekawe, a czy mogę dru...
A to masz, czekaj.
O, drugie? Oj, chyba nie mogę.
Nie, no dwa na raz. Klaudia zepsuła żółtkownicę.
Przepraszam.
W skali od jednego do dziesięciu jak to oceniasz?
No ekstra, no dziesiątka, to się przydaje normalnie w, w kuchni.
Dziesiąteczka? No dobra, ja oceniam to na dziewięć, bo dwóch żółtek na raz nie wciąga.
Pewnie.
<laughs>
Może po prostu to przez moje umiejętności.
Tak jest, lecimy dalej. I ostatni gadżet z TikToka też nam przedstawia J J K, tylko że tym razem mamy instrukcję obsługi z tyłu opakowania. Już będziemy wiedzieli, jak to, jak to robić, jak to działa.
Super.
Moi kochani, to jest Corn Sheller.
Moje zęby to są kornszelery.
Tak?
No.
Jest to urządzenie, moi kochani, do obierania kukurydzy. <laughs> Czujesz to?
Kto lubi kukurydzę, zostawia łapkę w górę.
Tak jest. Pierwszy raz się z czymś takim spotykam i pierwszy raz, znaczy bardzo rzadko jadam taką kukurydzę w domu i nigdy nie borykałem się z problemem obierania kukurydzy.
Nie borykałeś się nigdy?
Nie! Nigdy nie miałem tego problemu. Zawsze miałem zęby i tak po prostu gryzłem.
Ciekawe.
Proste, nie? Nakładamy kukurydzę w ten sposób, tylko że jak będzie za gruba kukurydza, to chyba będzie lipa, bo to nie jest regulowane. I obieramy. Czy się uda? No jest ten gadżet, powiem wam, tandetny trochę.
Po, popsułeś kukurydzę.
Nie no, zobacz, co ty gadasz! Spójrz na to! Normalnie kobita jest pięknie obrane. Jednym ruchem obraliśmy całą kukurydzę i zaoszczędziłaś zęby. Nie no, żartuję, no nie wiem, czy ten gadżet jest spoko.
Dwa na dziesięć. Ja dam.
No dwa na dziesięć, ja bym go nie używał w, e, w kuchni. Po pierwsze, cały fan obgryzania kukurydzy nam zabiera to, nie?
Tak.
Więc oceniamy szybko w skali od jednego do dziesięciu.
Dwa.
Też daję na to dwa. Tak więc, moi kochani, pamiętajcie, żeby kukurydzę obgryzać, nie kupować takich bez sensu gadżetów. No.
I solić i dodawać masełko, nie jest tak na surowo.
O, obowiązkowo. Przypominam wam, że w każdy wtorek oraz piątek na tym kanale o godzinie szesnastej pojawiają się odcinki. Wczoraj pojawił się o godzinie szesnastej też na kanale Rogalik odcinek, więc wbijajcie do niego. On teraz stoi za kamerą, może coś powiedzieć dla widza. Zostawcie suba. <laughs> Zostawcie łapkę, no dobra. A my, moi drodzy, widzimy się już we wtorek. Trzymajcie się, hej!